No, witajcie, widzowie, w kolejnym odcinku z Plants vs. Zombie. Wiecie, dlaczego ta kamerka tak dziwnie trochę wygląda? Zapomniałem jej ustawić. Ale nie tylko dlatego, bo ja też stoję tutaj trochę dziwnie, bo na moim krześle, na którym zawsze siedzi mój kot. Śpi. A dlatego. I też dlatego, bo mam katar. Widzowie. I wiem, że i może mnie trochę dziwnie słychać, bo nadal mam ten trochę dziwny mikrofon. Nie jest za dobry. Ten mikrofon niestety. Play murek. Ja chcę już te minigry! Aaaa! Widzowie, ja już chcę pokazać wam te minigry. Ale nie ma. A! Jak głośno ja mam tą grę. Trochę ją przycisnę. Nie. Na 44 może być. Okej. O! Co to tak zacina? Gdzie są 3 FPS-y? Co? 4, 6? Nie no, 5 FPS-ów mam. I problem, bo mam mało FPS-ów. Co? To jest mój największy problem na razie. Brak FPS-ów. Trochę dziwne, ale wiem. Wiem, że to trochę dziwne. Że to jest na razie mój największy problem. Wiem, że moim największym problemem teraz to powinien być mój katar. Ewidentnie mój katar jest tak. Więc nie zdziwcie się, jak będę na tym odcinku trochę kichać lub smarkać w chusteczki. Po prostu katar mam. Wiem, że też nie powinienem patrzeć w komputer, jak mam katar. To jest najgłupsza rzecz, którą mogłem teraz robić. A tak w ogóle trochę mi przykro, że nie chcecie, żebym robił tego fikołka. W sumie, no, bo ja nawet się uczyłem ten długi czas, co nie było odcinków, uczyłem się ten cały czas robić fikołki. Wiecie?
I to jest teraz trochę smutne dla mnie, że nawet nie wiecie, ile to było pracy dla mnie. Nauczyć się robić fikołki. Nie no, żart, po prostu musiałem chodzić do szkoły. I inne rzeczy. Dlatego nie było odcinków. Przyłapaliście mnie, widzowie, jak skłamałem tym razem. Żartuję, pierwszy raz dopiero kłamałem. Po prostu nie miałem czasu nagrywać odcinków. To jednak chyba nie skłamałem. Nieważne. Ważne, że już są odcinki. I macie coś nowego do obejrzenia u mnie na kanale. A tak w ogóle lubicie mnie oglądać? Tego jestem bardzo ciekawy też. Czy lubicie moje odcinki? Wiem, że tylko ta kamerka tutaj u góry wam zasłania. I ona jest położona przy pudełku z Pringlesami. Wait, co? Tego nie chciałem wam mówić. Tego, co powiedziałem. Ale to już, skoro to już wiecie, to trudno. To mój problem, nie wasz. Bo wiecie, dlaczego też nie było odcinków w tym czasie? Bo miałem w szkole projekt taki, który był właśnie powiązany z tymi Pringlesami. Musiałem na literę L, znaczy na literę P różne słowa wymyślić i wrzucić je do tej paczki z Pringlesami. I tylko po to pomocnik kupił te Pringlesy. I zjadł je nawet. Bo ja nie lubię Pringlesów. No nie dajcie mi tak orzecha. O! Tak, w końcu! Nie będę musiał się z tymi grobami męczyć. Ach.
A tak w ogóle może postawię jednak tą kamerkę? Czekajcie, widzowie. Okej. Już. Gotowe. Kamerka postawiona. Siema! Hej, wanna buja. Tak, będę mógł 7 roślinek. Okej. Oczywiście, że chcę. Tylko za to 750. Na 8 będzie kosztować 5000. Okej. 8 slotów. Bo wcześniej tutaj miałem, spójrzcie, 6. To jest raz, 2, 3, 4, 5, 6. A teraz mam 7. Dzięki, Crazy Dave. Nie, chyba nie jesteś już taki crazy. To mogę wziąć to samo. W sumie tamtych wisienek to nawet nie używałem. Ale mogą się przydać. Więc wezmę. Nigdy nie wiadomo. Mariutka, co tak się wyginasz na tym krzesełku? Tak, mój kot nazywa się Mario. Z tej gry. Wiem, że to trochę dziwne, że mój kot nazywa się jak gra. Mariutka, a możesz mi tutaj miejsce zwolnić? Kiciuś, Mariusio. Mariutka, no ja odcinek teraz nagrywam. A, nie chcesz mi miejsca zwolnić? To okej. Mogę tutaj stać, jakbym był jakiś dziwny. O, pomijać cię? Tak? Widzowie, teraz za bardzo nie mam jak grać, bo muszę widzieć swojego kotka. Prawą ręką gram, lewą ręką miziam kotka. O! Jest to większy problem.
Już starczy, Mario. Lizania. Okej, groby też trzeba tutaj poniszczyć. To jest jedna z rzeczy, które muszę teraz zrobić. A druga to jest ulepszyć obronę mojego ogródka, którego... A tak w ogóle tym więcej łapek w górę podbijecie pod tym odcinkiem, to tym silniejsze staną się moje roślinki. No, nie! Tylko nie to! A masz tego! Sio! Sio, zombiaku! Idź! Nie lubimy tu zombie żadnych. Nie jesteście tutaj zombiaki mile widziani. Widzieni. A kys, a kys, a kys stąd. Sio! Sio, a kys od moich roślin. Nie lubię was. A kys. A kys, a kys, a kys. A kys stąd, zombie. Nie idź moich biednych roślin. A kys. Nawet jeśli cię atakują, to po prostu jesteś złym zombiakiem. I cię tu nie lubimy. Nie wychodzą z grobu. A co ciekawe, <sighs> zjadają moje roślinki. Dlatego ich nie lubię. Po prostu.
Bo zjadają moje rośliny. Tego orzecha w sumie podmienię. Bo nie mam jeszcze upgrade'u tego też. Wiecie, którego chyba. Żeby można podmieniać jednym kliknięciem orzechów. Żeby można podmieniać. Stone Buster. A nie Grave Buster, a nie Stone Buster to jest. Grave Buster. Chwila, Buster to zadymiarz z Brawl Stars. A ja się to nazywam Brawl Stars. Co? Jakie to dziwne. O nie. Na największej fali to... Kabum! Tak, Rico. Kabum! Czy ktoś kojarzy tego mema z pingwinów z Madagaskaru? Ten ręka do góry. Wiem, że nie jesteśmy w szkole, tylko na YouTubie. W sumie wy na YouTubie, ja przy komputerze. Ale może coś innego robię, kiedy to oglądacie. Na przykład ja też będę na YouTubie, jak będę gdzie to nazywa. Czyli kiedy będę to dodawał. To wtedy ja też będę na YouTubie. O. O! 1000! Ja daję 1000. Sorry, Mariutka. Po prostu mam jakieś auto pod nogami. Mariutka, nic się nie dzieje. Mario, nie bój się. Nie bój się tak, Kicia. Mario. Zjedli mi go. Za dużo mi już zjedliście. Pa!
Sio! O! Idealnie. To powiedziałem, żeby sobie You find the Suburban Almanac. Keeps like... A, czyli tutaj wszystkie, które poznałem rośliny i zombie będą. Okej. O! Brainbuster. Czy grałeś kiedyś w Whack a Zombie? Nie? Jest jak po prostu jak ta gra. A chodzi o tą grę, no, co można. No wiecie, to gdzie się młotkiem plecy uderza. O! Młotek! O! Po głowie! Hej! To mi się trochę podoba. Bicie zombie po głowie. Nawet mi to się podoba. To bicie zombie po głowie. To trochę dziwne, ale tak, podoba mi się bicie zombie po głowie. A kys. To jest trochę śmieszne, za to mi się podoba. Nie dojdziecie nawet do kosiarek. A kys. A kys mi stąd. Stawiacie mi tylko teraz to więcej wrogów tu. Chwila. Tutaj są te ze słupkiem? I na dwa razy się je bije? Aha. To mamy trochę trudniej. A czy będą tutaj te z wiadrami? Może będą tutaj jeszcze te z wiadrami i to jest na trzy.
Okej. Wiedziałem. O! Przeszedłem to. Okej. Robi hipnotyzuje zombie, że będzie walczył z innymi zombie. Okej. Co to? Co on już był? Football zombie? A. Sprawdzę. Not a concert yet. Nie wiem nic o nim, czyli jest nowy. Może ja w tym czasie pomyślę, a co odcinek ten się skończy. Więc pa! Pa, pa! Halo? Co? Może jak pstryknę. Spójrz.